Jeżeli to jest metafora czasu, którym dysponuję, to zobacz, że zbyt dużo miejsca tutaj nie, nie ma. Wszystkie muszelki symbolizują zadania do wykonania. Im większa muszla, tym bardziej to zadanie jest priorytetowe, zmieni nam coś w życiu. Mamy przed sobą nowy dzień. Do słoja włożę te zadania, które są największe, najbardziej priorytetowe. O. Teraz, kiedy mój słój jest wypełniony przede wszystkim tymi wielkimi zadaniami, tutaj mam troszeczkę tych drobiazgów, drobnych zadań, które należy wykonać, więc mamy to. Ten dzień jest pełny. Rozpoczęcie realizowania swoich celów życiowych właśnie od tego, co jest kluczowe dla nas, co jest dla nas priorytetem, może doprowadzić do zmian w naszym życiu.